Krzysztof Puszczewicz.
Wybory przed nami, druga tura wyborów do, na kandydata burmistrza Brzegu, ale już w starostwie powinniśmy powoli wiedzieć, co i jak się klaruje, jak to wygląda ze strony Platformy.
Rozmowy koalicyjne trwają. Platforma rozmawia z P S L-em, Platforma rozmawia z Forum Samorządowym, Platforma rozmawia z T R Z B i odwrotnie. T R Z B z Platformą, Forum Samorządowe z Platformą i z P S L-em wszyscy. Wygląda to na dzień dzisiejszy tak, że poprosiliśmy P S L, by, by, by z ich strony kandydat na, by pokazano kandydata na, na starostę. Jest nim pan Jan Golonka i myślę, że, że, że jest to osoba odpowiednia na właściwym miejscu. Byłoby wielkim zdziwieniem i mocno by się trzeba było zastanawiać, gdyby P S L odmówiło, odmówiło, by starostą był ich przedstawiciel. No, trudno to jest skomentować. By nie chciało samo, by nie chciało rządzić, mieć starostę, to jest to, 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 to wielkie zdziwienie by nas ogarnęło.
A inne ugrupowania? Jak to wygląda, jeżeli chodzi o osoby?
No dzisiaj rozmowy jakby koncentrują się wokół przedstawiciela P S L-u i wysunięcia przez, przez nich kandydata na starostę. Jest to najważniejsza funkcja w powiecie i tak jak powiedziałem, byłoby wielkim zdziwieniem i nie wiem, jakby się P S L wytłumaczyło względem naszej lokalnej społeczności, że nie chciałoby rządzić w powiecie, by starosta nie był z P S L-u. Myślę, że Golonka jest mężczyzn, że jest bardzo przygotowany do tego i no myślę, że to się wokół wszystko dobrze zakończy.